To, jak ważna jest dla nas przyroda, dostrzegamy szczególnie obecnie, podczas pandemii. Odczuwamy to, jak bardzo potrzebujemy przebywania na świeżym powietrzu, spacerów po parkach i lasach, spotykania się ze znajomymi, na przykład aby pojeździć na rowerach. Brak takowej możliwości odczuwamy najmocniej teraz, gdy nie możemy wyjechać na wakacje jak kiedyś. Aktualnie ludzie coraz częściej decydują się na wycieczki właśnie na łono natury. Jednak pomimo tego, że dostrzegamy to, jak przyroda jest dla nas ważna, to wciąż o nią nie dbamy. Widoczne jest to szczególnie w dużych miastach, gdzie brak jakiejkolwiek zieleni. A co jeżeli kiedyś nam jej zabraknie? Gdy nie będziemy mieli możliwości z nią poobcować, ponieważ zamienimy łąki na biurowce, lasy na betonowe parkingi i fabryki, a w miejscach parków narodowych wybudujemy wielkie galerie handlowe. Przez panujące aktualnie ograniczenia jesteśmy coraz bardziej skłonni do organizowania różnego rodzaju wydarzeń właśnie na świeżym powietrzu. Możemy wtedy odpocząć od zgiełku miasta i dać sobie chwilę wytchnienia, którego tak bardzo potrzebujemy. Rozwój przemysłu i wzrost liczby ludności powodują, że stale wzrasta zapotrzebowanie na zasoby przyrody. Efektem tego jest nadmierna eksploatacja, która może skutkować bezpowrotną utratą zasobów wyczerpywalnych, zarówno odnawialnych, jak i nieodnawialnych. Dodatkowo intensywna eksploatacja zasobów powoduje zanieczyszczenie środowiska. Zgodnie z zasadą zrównoważonego rozwoju, rozwój ekonomiczny i gospodarczy powinien zachodzić w taki sposób, aby zaspokajać potrzeby ludzi i nie zmniejszać szans przyszłych pokoleń. Aby ocalić naturę, ale jednocześnie nie zahamować rozwoju technologicznego oraz nie utrudniać nam codziennego życia, możemy korzystać z odnawialnych źródeł energii. Niestety, ale w Polsce 70% energii pochodzi ze spalania węgla. Jednak nie wszystko stracone, wciąż możemy to zmienić, ale musimy tego dokonać my jako obywatele. Jeśli się zjednoczymy, to wszystko jest możliwe. Przykładem energii odnawialnej, na której potencjalnie można by oprzeć gospodarkę energetyczną zarówno naszego kraju, jak i ogólnoświatową, jest energia wiatrowa. Dzięki niej możemy dostarczać tak zwanej czystej energii praktycznie wszędzie. Farma wiatraków jest w stanie produkować nawet kilka megawatów energii elektrycznej, nie niszcząc przy tym środowiska. Musimy jednak pamiętać, że nie w każdym miejscu możemy zbudować takową elektrownię. Do jej działania potrzebna jest otwarta wietrzna przestrzeń. W przeciwieństwie do elektrowni wiatrowych, elektrownie słoneczne mogą powstawać praktycznie wszędzie. Taka elektrownia nie zawsze będzie równie wydajna, ale nawet w niezbyt nasłonecznionym miejscu odpowiednio ustawione panele mogą generować duże ilości prądu elektrycznego. Taką mini elektrownię może zainstalować każdy z nas i cieszyć się własną, tanią i ekologiczną energią. Panele fotowoltaiczne często są montowane na domach i pomimo ich stosunkowo wysokiej ceny, dzięki różnorodnym dopłatom m.in. z Unii Europejskiej, jest to inwestycja, która dość szybko się zwraca. Jako ludzie musimy podjąć decyzję, co ma dla nas większą wartość. Nasza planeta, którą musimy dbać, żebyśmy nie tylko my, ale i przyszłe pokolenia mogli się nią cieszyć, czy może standardowe i nieekologiczne elektrownie i fabryki, które codziennie nas zatruwają. Nie jest to problem, który możemy odłożyć na potem i wrócić do niego, gdy będziemy mieli więcej czasu lub pieniędzy. Działania, które teraz podejmujemy, wpłyną na obraz świata za 50 lat.